Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus witam Was w wielkanocny poniedziałek, cóż za piękny dzień. Kochani, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, a słowo dzisiejsze to Pogłoska. Pięknie dzisiaj widzimy. Piękną różnicę dzisiaj widzimy między pogłoską a dobrą nowiną o zmartwychwstałym. Pogłoska zwodzi dobra nowina o zmartwychwstałym. Pozwala nam spotkać Boga Żywego. Pogłoska sprawiła, że do dzisiaj Żydzi gromadzą się wokół Grobu Dawida. Jak wspominałem wam choćby w rekolekcjach, obecność na marginesie. Bardzo dziękuję za tą polską wersję YouTube'ową, którą tyle osób obejrzało. Kto jeszcze nie miał okazji, to zapraszamy na nasz kanał. Ale wspominałem was, Wam o grobie Dawida, wokół którego do dzisiaj gromadzą się Żydzi i z płaczem codziennie błagają od tysięcy lat Boga, by w końcu się zlitował i zesłał Mesjasza. Ta pogłoska, niestety, do dzisiaj trwa w głowach i sercach niektórych. A tymczasem od pogłoski odróżnia nas prawda o tym, że Jezus żyje, prawda tych, którzy go widzieli i spotkali, prawda. Która mówi o tym, że Bóg pokonał śmierć. Pogłoska to jedynie pogłoska, a dobra nowina to prawda o zmartwychwstałym. Taką dzisiaj mamy różnicę między pogłoską a tym, co głoszą świadkowie zmartwychwstałego. Niech nas szczerze, i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.